Motocykle i szybkie samochody od zawsze były wyznacznikiem statusu społecznego. Bohater, wojownik ulic. Nie od dziś wiadomo, że warkot, ryk silnika, to on przykuwa uwagę. Na co dzień jesteś zwykłym trybikiem, nic nieznaczącą jednostką w społeczeństwie. Jednak kiedy założysz kask, możesz być kim chcesz. Pędząc wieczorem przez miasto, dając do odcinki, wydech drze się jak Corey Taylor na wejściu w albumie Iowa. Tych chwil, tych chwil, kiedy tak lecisz, nie da się zastąpić niczym. I co? Jesteś Bogiem? Jak tak lecisz, jesteś wielki? Mówisz, jak się rozwalić, to tylko na moto. Przyjadą, pożegnają, jeszcze raz zawyje anielski chór wydechów. Ale zrozum, człowieku, nie istnieje coś takiego jak heroiczna śmierć. Śmierć na motocyklu nie nobilituje. Nie krzywdź swoich bliskich swoim odejściem. Włącz myślenie. Odpuść gaz.